W tym materiale omówimy dwa nowe airdropy z ogromnym potencjałem, którymi są Abyss i Midas. Następnie zaktualizujemy EigenLayer, KOR, Plume, Berachain i Story. Na końcu przejdziemy do omówienia kilku nowinek, które pojawią się w najbliższym czasie, więc zachęcam, aby pozostać do końca. Partnerem tego kanału jest firma Cashify, czyli sieć kantorów kryptowalut, gdzie możesz wymienić krypto na gotówkę w całej Polsce, a z kodem Świat Krypto otrzymujesz pół procenta zniżki na prowizję. Listę kantorów masz podaną w opisie tego odcinka. Siemka, z tej strony Skister, witam Was w cotygodniowym przeglądzie airdropów. No jak zawsze na samym początku przejdziemy sobie do mięska, a później omówimy sobie kilka newsów, które czekają na nas w najbliższym czasie. Zanim przejdziemy do odcinka, prosiłbym Was o zostawienie łapki w górę, subskrypcji i dzwoneczka, żeby po prostu nie ominąć przyszłych materiałów. A my teraz po prostu przejdziemy sobie do tematu Abyss Protocol, który omawialiśmy już wcześniej na naszym Discordzie, ale na YouTube pojawia się dopiero teraz. Omówimy sobie troszeczkę ten temat, co tutaj możemy robić tak naprawdę. Możemy tutaj wykonywać przede wszystkim zadania. Bardzo proste zadania, czyli na przykład social tasks. Jak widzicie, można sobie do nich przejść. No i wykonując te zadania zdobywamy właśnie te punkty od nich, więc myślę, że warto sobie tutaj to zdobywać. Potem mamy jeszcze on-chain tasks, więc tak tutaj wygląda. No i już niedługo mobile app tasks. No i oczywiście możemy jeszcze zaprosić naszych znajomych. Przejdziemy sobie do dashboard i oczywiście tutaj podłączamy się naszym Twitterem. Następnie tutaj mamy kod referencyjny, no i możemy podłączyć nasz portfel, żeby po prostu dostać dodatkowe właśnie te punkty. Szczegółowy opis mamy na naszym Discordzie, więc sobie do niego przejdziemy. Jak widzicie, mamy tutaj opis od Daisto. Projekt inkubuje GameSwift. Ma oparcie w niszy A I. Działania możemy rozpocząć oczywiście tam, gdzie pokazywałem. Dla mnie temat pozytywny z uwagi na potencjalne wzmocnienie przez dropa od Cookie trzy, więc jest tutaj też jakieś wsparcie. Oczywiście na tamten czas było to mało informacji, teraz już są właśnie te zadania już od jakiegoś czasu, które można właśnie wykonywać i właśnie w tym momencie chciałem Wam to pokazać, że można po prostu tutaj te zadania już wykonywać i podziałać pod tego airdropa. Bez zbędnego przedłużania przechodzimy do kolejnego tematu, którym jest Midas. No i tutaj przy Midas się na chwilę zatrzymamy, bo jest to tutaj dosyć, właściwie nie dosyć, tylko bardzo ciekawy temat, bo zobaczycie sobie tutaj, jakie on ma wsparcie. osiem przecinek siedemdziesiąt pięć miliona finansowania. Mamy tutaj Coinbase Ventures, Framework Ventures, więc bardzo spoko V C, ale mamy jeszcze tutaj wsparcie, jest też wspierane to przez BlackRock, co się okazuje, więc to jest przede wszystkim ciekawy temat, że taki podmiot jak BlackRock wspiera ten oto projekt. Dodatkowo jest to projekt z niszy R W A, czyli coś jak Ondo. Jest szansa, że przy takim wsparciu może być to drugie Ondo, więc potencjał jest tutaj naprawdę ogromny przy tym projekcie, dlatego pomyślałem, że można go sobie tutaj przeklikać. No i właśnie mają swoją apkę telegramową, na której można już działać, więc linka będziecie mieli oczywiście w opisie. Po prostu klikamy kamień i to zamienia nam te nasze właśnie kliknięcia w złoto. Możemy zapraszać znajomych, żeby dostać te dodatkowe kliknięcia, ale te kliknięcia też się co jakiś czas regenerują, więc to nie jest tak, że ich w ogóle nie ma. Więc tak wygląda pod tym tematem. Jak widzicie, na razie jest tutaj coming soon, można zapraszać znajomych, no i tu są jeszcze zadania, jak widzicie, żeby dostać właśnie te punkty, które myślę, że raczej warto sobie tutaj wykonywać, bo jak widzicie, będzie można podłączyć się do Yieldera, czy na przykład swoim portfelem, więc no tutaj naprawdę to fajnie wygląda. Teraz przejdziemy sobie do kolejnego tematu i będzie tutaj omówienie właśnie nowego airdropa od EigenLayer, a właściwie to już będzie airdrop sezon drugi. No i tutaj mamy informację, że to będzie dla stakerów i operatorsów, ekosystem partnerów i community. Mamy tutaj podsumowanie od nich. Jak widzicie, procentowo jest podane, kto tutaj właściwie dostaje ten airdrop, ilości tokenów i tak dalej, ale nie nas to interesuje, tylko interesuje nas głównie to, że czekamy na claim sezonu drugiego, który będzie ogłoszony. Po prostu trzeba jeszcze poczekać, ale jest to oficjalnie ogłoszone, że owy airdrop się pojawi. Nie ma jeszcze informacji, kiedy token będzie ostatecznie odpalony, więc po prostu na to też musimy jeszcze poczekać. Na razie mamy informację o sezonie drugim. Jeżeli pojawi się informacja nowa na temat tokenu, no to oczywiście też na pewno w którymś filmie przyszłym wspomnę o tym. Więc na ten moment wygląda to w ten sposób, że musimy się szykować na drugi sezon airdropa. Tak mi się wydaje, że sezon pierwszy i sezon drugi już będą razem jako wypuszczone tokeny w obiegu po prostu za to uczestnictwo. My po prostu czekamy na to, zapewne z niecierpliwością, bo pewnie dużo osób działało pod EigenLayer i tutaj jest ogromny potencjał, oczywiście co do ceny, miejmy nadzieję. Przechodzimy teraz do kolejnego tematu i tutaj sobie zaktualizujemy. Jest kilka nowych zadań na Core. Jak widzicie, tutaj mamy ten już expiring, ale active mamy naprawdę sporo, więc myślę, że warto je sobie wykonać. No, zachęcam tutaj, żeby sobie to tutaj być aktywnym i zdobywać te punkty na platformie. A my przechodzimy teraz do kolejnego tematu i jest nim Plume. Oczywiście tylko się tutaj zaloguję. Jak widzicie, mamy tutaj kilka nowych zadań one time i jest ich naprawdę sporo, bo je dopiero co dodali, więc przypominam o tym, żeby sobie tutaj te zadania odświeżyć. Oczywiście tu mamy też zadania powtarzalne, no i zadania nowe. Oczywiście pamiętajcie też, żeby robić codzienny check-in, żeby po prostu Was przyszłe nagrody nie ominęły po prostu. I ja go teraz sobie wykonam standardowo, tak żeby po prostu mi to zaliczyło. No jak widzicie, dostaliśmy milesy, które już po mojej nieobecności nadrabiam. Teraz przejdziemy sobie do kolejnego tematu, którym jest Berachain i Berachain mamy kilka nowych questów, więc przejdziemy sobie do nich. Oczywiście podłączymy się portfelem, zobaczymy zadania. Jak widzicie, jest, są dwa nowe questy, które warto sobie na pewno wykonać. Przepraszam, nawet trzy. No i tutaj możemy je sobie wykonywać. Warto jednak być tutaj aktywnym, żeby po prostu te questy nas nie omijały.
Oczywiście u mnie jest to różnie z tą aktywnością. No zachęcam, żeby sobie tutaj to odświeżyć. A my przechodzimy teraz jeszcze do kolejnego tematu, który wspominaliśmy w poprzednich odcinkach. Jest nim story. No i dzisiaj sobie tutaj wrzucimy nasze tokeny I P na staking. Pamiętajcie, żeby wybrać walidatora z commission zero procent. Więc wybierzemy sobie przykładowo tego z walidatora i wrzucimy sobie dwa tokeny I P. Niestety nie wiem, dlaczego tutaj jest minimalny stake tysiąc dwadzieścia cztery tokenów I P, natomiast nie wyglądało to w ten sposób wcześniej. Myślę, że jest to błąd strony. Niestety ta ilość z jednego I P została zwiększona do tysiąc dwadzieścia cztery, co jest praktycznie nieosiągalne, żeby to zastejkować, więc po prostu trzeba poczekać, aż to naprawią, ale mimo wszystko radzę sobie to zapisać i pamiętać o tym, żeby tutaj wrócić i to wrzucić na staking, bo na pewno warto sobie to klikać. A my przechodzimy bez zbędnego przedłużenia do kolejnego tematu, którym jest informacja od MetaMask, że będzie można płacić bezpośrednio ze swojego MetaMaska swoim kryptokartą kredytową. Oczywiście na obszarze Europy i Wielkiej Brytanii, więc tak to wygląda i po prostu czekamy na więcej informacji od nich na ten temat. Jak na razie bardzo fajne info. Dodatkowo mamy kolejną informację, że listing tokena Hamster Kombat będzie na Bybit dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. A swoją drogą, jeżeli jesteś tu nowy, jeżeli chciałbyś zacząć swoją przygodę z krypto, to poniżej pod filmem masz link do giełdy, której ja osobiście korzystam, czyli do giełdy Bybit. Po skorzystaniu z tego linku dostajesz dziesięć procent zwrotu z opłat transakcyjnych, pięćset dolarów jako airdrop na start. Tak naprawdę ta promocja trwa jeszcze trzynaście dni i tutaj jest oczywiście za pierwsze sto dolarów depozytu i co najważniejsze, pełen dostęp do naszego całego Discorda za darmo. Do Discorda sobie niedługo przejdziemy i Wam go pokażę, żeby zaktualizować parę informacji, ale pamiętajcie o tym, miejcie to na uwadze, że ta promocja jest ograniczona czasowo, więc zachęcam tych, którzy chcą, a my przechodzimy dalej do informacji od Mantle i mamy tutaj informację, że A I Fest Season jeden został zakończony, loteria dwieście tysięcy M N T została wykonana, tutaj jeszcze są nagrody dla użytkowników, którzy tutaj działali, czyli sześćset pięćdziesiąt tysięcy Mantle. Oczywiście link do tej kampanii będziecie mieli w opisie i tam jest właśnie możliwość odebrania punktów na Layer trzy, no i oczywiście tokenów Mantle. Nie jest to jakaś ogromna liczba, ale myślę, że warto sobie to odebrać. Jeżeli uważasz, że materiał jest dla Ciebie pomocny, to fajnie by było, jakby zostawił łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie ominąć przyszłych materiałów. Przejdziemy teraz tutaj właśnie do tej strony. Jak widzicie, można odbierać te tutaj tokeny, czyli Cube, Mantle Token i Experience Points dodatkowo. Następnym tematem będzie Layer Zero Foundation, które przekazało nam świetną informację, że uruchomili Community Program dla społeczności. Co oznacza Community Program. Jak widzicie, pięć milionów tokenów zostanie przeznaczonych na program i będzie to podzielone tak naprawdę na role. Każda rola będzie dostawała więcej tokenów Z R O. Jak widzicie, jest tutaj pokazane Intern, Hero, O G, Legend and God. Możemy sobie wejść tutaj na ich stronę. No i tutaj mamy zakładkę Community i możemy dołączyć do Telegrama, Discorda, Xa i Medium. Widzicie, więc warto sobie tutaj na pewno przypilnować Layer Zero, bo jest tutaj dosyć ciekawy temat pod kątem właśnie tych ról. A z tego co widziałem, to te role są naprawdę, naprawdę bardzo opłacalne, jeżeli chodzi ogólnie o tokeny Z R O. Biorąc pod uwagę jeszcze to, że Z R O ma naprawdę bardzo dobrą przyszłość przed sobą, ponieważ jest na dosyć niskiej kapitalizacji, a jest to projekt, który jest po prostu potrzebny. No tutaj myślę, że jest to warte jakiejś tam swojej pracy dodatkowej. Oczywiście nikogo nie zachęcam, ja tylko mówię swoją własną opinię. Pamiętajcie, że to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, to nie jest porada ani doradztwo inwestycyjne. Ja nie jestem ekspertem w tej dziedzinie. Oczywiście tutaj mówię to tylko i wyłącznie jako moje zdanie, ale jeżeli chcielibyście sobie korzystać z tego programu, który uruchomili, no to myślę, że jest to dobry pomysł. My po prostu sobie przechodzimy dalej. No i mamy tutaj informację od właśnie naszego popularnego Scrolla, który wypuścił nowy checker ScrollStat. Wystarczy, że wkleimy tutaj swój adres i sprawdzamy, którzy jesteśmy w rankingu pod kątem właśnie zdobytych punktów Marks od Scroll. Tak wygląda to w ten sposób. My przechodzimy na sam koniec jeszcze na naszego Discorda, żeby go sobie zaktualizować. No i tutaj mamy jeszcze bardzo ważną informację od Bloom. Nowy wallet Bloom nie dla wszystkich. Dostaliśmy dzisiaj informację, że Bloom prowadzi beta testy dla nowego walleta i jest grupa ludzi, którzy posiadają nowy wallet. Nie mamy się niczym stresować, za niedługo wallet będzie ogólnodostępny, więc wygląda to naprawdę ciekawie. Następnie mamy informację od Doginhood. Jeżeli podawaliście swój adres i podaliście przypadkowo zły adres, to co teraz? Maciek odpowiada nic. Na spokojnie musimy poczekać do następnego update Dongina i tam będzie taki przycisk update, który umożliwi sprawdzenie i zmienienie adresu, który podaliśmy, więc bez stresu. Po prostu trzeba poczekać do update'u. Kolejny temat, czyli Core Protocol, to co już mówiłem, nowe zadania, Hamster Kombat. Jak widzicie, wspominałem o tym, że wystartuje na Bybit, następnie coś z Solany i tutaj mamy informację o najnowszym airdropie dla posiadających telefon Saga. Airdrop Linea, wkrótce dystrybucja punktów L X P. ósmego września o godzinie dwudziestej czasu polskiego nastąpi dystrybucja L X P za kampanię Linea Culture S Z N. Musi być oczywiście ukończony Proof of Humanity Więc przejdziemy sobie do tego na sam koniec. Mamy jeszcze dodatkowy protokół, do którego zaraz też przejdziemy na sam koniec filmu, czyli Piper X oraz nowe zadania na Plume Network, co już wcześniej wspominaliśmy. Airdrop Aleo, wiemy, kto otrzyma airdropa, no i tutaj mamy listę tych, kto się kwalifikują na airdrop Aleo. Dalej daty nie ma podanej, więc musimy na to po prostu jeszcze poczekać, ale mamy główną listę, to się tutaj kwalifikuje, więc możecie na spokojnie przeczytać, po prostu czekamy z niecierpliwością. Dodatkowo standardowo Mint od Zora, który też sobie wykonamy. Oczywiście misję od Supra, nowy quest na Coinbase, aktualizacja Berachain, którą wspominaliśmy. No i tutaj mamy też fajną informację. Claim ruszył od Metalcore. Tokeny odbieramy o dwudziestej pierwszej czasu polskiego poniższym linkiem. Ja to nagrywam oczywiście w czwartek, więc czwartek możemy już te tokeny odbierać. Gdy wy to oglądacie, już te tokeny są na pewno możliwe do odebrania. Można je po prostu odebrać. Przypominam tylko, że na L dwa Immutable Passport musicie to odebrać. Dodatkowo AirDrop Scroll, Świat Krypto wrzucił tutaj fajny thread, do którego linka wrzucam Wam w opisie, żebyście sobie mogli przeczytać. No i dodatkowo wrzucili taki oto filmik, jak widzicie, czyli prawdopodobnie zapowiada się to, że już niedługo coś się będzie działo na Scroll. Nie wiadomo co jeszcze, czy będzie to airdrop, czy kolejna kampania, to się okaże. Miejmy nadzieję, że te lepsze informacje. Oczywiście oprócz airdropów mamy też nasze Crypto Insights, które jest aktualizowane na bieżąco codziennie. Jak widzicie, jest tego sporo, czyli Scroll, jeśli nie dostałeś bonusu od Apex, Mastercard wprowadza kartę debetową na krypto w Europie. Poza tym analizy krypto prowadzone przez naszych najlepszych traderów Grimcrita, Pablo i Danielosa oraz poradniki trading dla początkujących i nie tylko, na tak naprawdę lepszy start. Skończyliśmy Discorda, więc wracamy na naszą stronę, przejdziemy do Proof of Humanity, podłączamy się naszym portfelem, żeby to oczywiście sprawdzić, czy to Proof of Humanity mamy dalej. Oczywiście zmieniamy sieć na Ethereum i mamy Proof of Humanity aktywne, więc tutaj mamy to z głowy. Oczywiście Piper X, podłączamy się tutaj i możemy sobie wymieniać nasze tokeny, więc ja się podłączę i zmienię na Story Network. No i mamy teraz tokeny I P, zaznaczamy na przykład jeden, na U S D T, zaznaczamy Submit, no i mamy pierwszą transakcję potwierdzoną. Oczywiście możemy też tutaj wrzucić w pulę, więc możemy na przykład wybrać pool. No jak widzicie, mamy I P U S D T, możemy dodać liquidity I P jeden, możemy też dać zero kropka pięć, submit, naciskamy dalej i oczywiście approve. Teraz potwierdzamy, no i mamy to potwierdzone, jak widzicie. Dodało nam pulę płynności. Tutaj wyświetli nam się nasza pozycja tej puli, więc jak widzicie, tak to oto wygląda. Oczywiście mamy też faucet, na przykład Story Faucet, czy tutaj U S D T. Jak widzicie, możemy sobie pobierać te tokeny, więc dodatkowo w kolejny faucet mamy możliwy tutaj do użytkowania. No i na sam koniec przejdziemy sobie do naszego mintu na Zora, więc oczywiście sobie mintujemy na sieci Zora standardowo. Oczywiście zmieniamy sieć, potwierdzamy. Na tym tak naprawdę dzisiaj zakończymy. W dzisiejszym odcinku to było na tyle.
Jeżeli uważacie, że była solidna porcja mięsa, to prosimy Was o zostawienie łapki w górę, subskrypcji i dzwoneczka. No i pamiętajcie, żeby jeszcze skomentować materiał, czy Wam się spodoba, czy nie. Dajcie po prostu od siebie jakiś feedback. Dzięki bardzo, widzimy się w następnym odcinku. Do zoba.